Wow, Toruń, co tutaj się dzieje? Mamy tutaj zdecydowanie największą imprezę w Polsce. A z pewnych źródeł wiem, że również świetnie bawicie się przed telewizorami. Mamy, słuchajcie, na naszym profilu już ponad 6000 komentarzy. Ale zanim kilka z nich przeczytamy, to myślę, że zobaczymy, jak się bawicie na filmikach.
Zobaczmy.
A może cały czas czekałem na ciebie, nareszcie tu jesteś. Dobrze, że ciebie mam, tyle zło we mnie zmieniasz na lepsze. Hej! Hej! Mówisz mi, że łatwo być na chwilę kimś, kim miałem. Już nie chcę w nic ze sobą grać. Wybacz, że jednak co było mnie, to przez ciebie znowu nie śpię. Niby nic, jedna noc, potem wszystko znów przeze mnie. A może
Bardzo, bardzo serdecznie w takim razie.
Czyli mieliśmy już Poznań, mamy oczywiście Toruń i dołącza Częstochowa. Kto będzie następny? Dzwońcie do nas i oczywiście wysyłajcie.